Zapraszam do testu ekogroszku Extra Premium Plus z firmy Energo. Na samym początku sprawdzimy jego parametry. Skorzystamy z badań laboratoryjnych dostarczonych przez producenta. Ekogroszek ma wartość opałową w stanie analitycznym 26,7 MJ na kilogram, a w roboczym 25,1 MJ na kilogram. Węgiel zawiera niewiele siarki, poniżej 0,3%. Po spaleniu ma pozostać tylko 5% popiołu. Co istotne, nie powinien się spiekać, ponieważ liczba rogi wynosi 1. Węgiel ten pochodzi z Kazachstanu. Tyle teorii. Zobaczmy, jak węgiel wygląda w rzeczywistości. Na wstępie mogę powiedzieć, że worki są grube i mocne. Nic się nie wysypuje. Ja rozciąłem je nożem, wystarczy jednak pociągnąć po szwie i bardzo ładnie się otwierają. Węgiel jest stosunkowo suchy, biorąc pod uwagę, że zamówienie zostało złożone w kwietniu. Niemniej jest nieco wilgoci i przed wrzuceniem do kotła warto odstawić otwarty worek na kilka dni do przeschnięcia. Granulacja z wierzchu jest jednolita i gruba, czyli tak jak w dobrze przesianym ekogroszku. Na dnie worka jest nieco drobniejsza. Miału jest niewiele, głównie w postaci pyłu oblepiającego bryłki węgla. Przejdźmy teraz do kotła. Jak widać, węgiel spala się bardzo dobrze. Nie ma spieków, po dotknięciu wszystko rozpada się na drobne kawałki. Popiołu nie jest dużo. Z dwóch worków, czyli 50 kg, pozostało go około 6-7 litrów. Ślimak podawał węgiel bezproblemowo. Nie znalazłem ani kamieni, ani innych niepożądanych elementów. Ekogroszek Extra Premium Plus możesz zamówić na pelletforfuture.com. Dziękuję i zapraszam do kolejnych testów.